Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica Łódzki Klub Sportowy. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do jednego. Jako uzupełnienie dodam, że mecz z trybun obserwowało dwa tysiące pięćset pięćdziesięciu sześciu kibiców. W pierwszej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec L K S-u, pan Szymon Grabowski. Panie trenerze, proszę o podsumowanie meczu.
Dzień dobry. Nie wygra się meczu, albo nawet jak się okazało, nie zremisuje się w momencie, kiedy ma się bardzo dużą ingerencję, jeśli chodzi o stracone, stracone bramki. W mojej opinii pierwsza bramka, e, pozwoliliśmy przeciwnikowi na zbyt dużo, a w zasadzie nie może tak być, gdzie odbieramy piłkę w środku pola i zaczynamy nasz kontratak od prowadzenia, gdzie e, przeciwnik nam odbiera i, i jest sytuacja, można powiedzieć, w drugą stronę, więc błąd własny, później trochę szczęścia, e, bramka, można powiedzieć, samobójcza, gdzie nasz, gdzie nasz zawodnik zostaje jeszcze nastrzelony. E, Rozpoczyna ten mecz na pewno nie po naszej myśli. Nasza reakcja notabene była, myślę, w miarę, w miarę pozytywna, no ale sytuacja Gustawa Norlina musi się kończyć bramką i wtedy, wtedy ten mecz niejako rozpocząłby się od, od początku. No i to, co mówię o, o pomocy przy drugiej bramce, przy naszym stałym fragmencie, e, zamiast e, za, e, niebezpieczeństwo po stronie e, w, w, w polu karnym gospodarzy. My tracimy bramkę po, po ataku szybkim. Także to jest, to jest naprawdę bardzo duża bolączka, jak straciliśmy dzisiaj bramki. Finalnie trzy punkty. W drugiej połowie mieliśmy plan, żeby wrócić jak najszybciej do meczu. To nam się udało i może to wyglądało, jeśli chodzi o determinację, ok, ale brakowało konkretów w trzeciej tercji, brakowało przede wszystkim dobrego egzekwowania stałych fragmentów, bo to dalej kulało. No i te akcje, w tych, które zawiązywaliśmy w półprzestrzeniach, do momentu, myślę, tam siedemdziesiątej piątej minuty było ok, później już i, i, i podwajany był Adrian Jurkiewicz i z drugiej strony też może nie było za dużo niebezpieczeństwa, chociaż myślę, że też swoje sytuacje mieliśmy, bo, bo Hussein Balic miał piłkę na nodze i też można było się pokusić o, o skierowanie do siatki. Myślę, że i tak moi zawodnicy wykazali się dużą ambicją, chociaż ten mecz od samego początku im się nie układał, więc jeżeli mamy budować, to będziemy budować siebie na tej drugiej połowie. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania? Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
Pamiętam dwa tygodnie temu czy dziesięć dni temu w Głogowie mówił pan, można przegrać mecz, ale nie w taki sposób. Dzisiaj tych pozytywów jednak, tak jak pan skończył, znajdujemy więcej po, po, po tym spotkaniu?
Jeżeli oceniamy przez pryzmat meczu Chrobrego i, i, i dzisiaj, na pewno tak, ale dzisiaj znowu wyszły takie rzeczy, z których, no, które, które pomogły w znacznym stopniu gospodarzom, jeśli chodzi o te zdobyte bramki, i to jest dla nas duża bolączka, bo, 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 bo tak mówię, nie powinniśmy się zachowywać. W żadnym z tych dwóch przypadków nie powinna paść bramka dla, dla gospodarzy, więc tutaj indywidualnie mamy nauczkę, ale też myślę jako, jako zespół. Niestety to życie doświadcza nas bardzo mocno na tych, na tych wyjazdach i, i, i cały czas jeszcze na tą chwilę widocznie musimy jeszcze więcej dawać od siebie, żeby, żeby na tych wyjazdach punktować.
Mhm. Pamiętam też wtedy w Głogowie powiedział Pan, że y, ta gra y, przeciwko Chrobremu pozostawiała wiele do życzenia praktycznie w, w każdym aspekcie, też ty, pod, pod względem cech wolicjonalnych, pod względem nastawienia. Dzisiaj to, jak weszliście w to spotkanie, też może być podyktowane trochę tym, że już zaczynają te wyjazdy siedzieć z tyłu głowy?
A myślę, że myślę, że nie, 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 nie szedłbym w tą stronę, ale na pewno szczególnie te pierwsze dziesięć minut nie były w naszym wykonaniu najlepsze. To na pewno rozmowa z zawodnikami, dlaczego tak się, tak się stało, bo, bo też uczulaliśmy na, na początek Miedzi, że na pewno będzie chciała tutaj narzucić swoje, swoje, swoje gdzieś tam tempo i warunki, warunki gry. My myślę, no zbyt, zbyt, zbyt mocno oddaliśmy to pole i tak jak powiedziałem, nasza, nasza no, ingerencja, jeśli chodzi o pomoc w, w, nawet i w posiadaniu piłki przez przeciwnika, była zbyt duża.
Mhm, dziękuję.
Czy mają Państwo pytania? Proszę.
Krzysztof Synicki, Telewizja P. Panie trenerze, ja zapytam właśnie, to już po części było o tym mówione, ale właśnie szybko stracony gol znowu. I pan jeszcze przyznał, że sami sobie utrudniliście trochę zadanie. Czy tutaj jest jeszcze pole do tego, żeby właśnie, tak jak ta obrona funkcjonuje, rzeczywiście działa w domu, na wyjeździe, gdzieś trafia się taki moment, jeden czy dwa dekoncentracji i to kosztuje. Jak to się dzieje?
No tak, niestety, niestety się zdarza i teraz y, oczywiście błąd, błąd błędem, bo, bo tak jak y, też tutaj było zaznaczone, czy to ja powiedziałem, że były błędy indywidualne, ale też to nie, nie były bezpośrednie błędy, które, które skutkowały tym, tym, tą stratą bramki, więc też naszym zadaniem jest no jeszcze lepiej, lepsza organizacja nawet i w polu karnym, bo dzisiaj, no mówię, trochę też szczęścia brakowało, bo normalnie w, w, w Normalnie w treningach, że tak powiem, dobrze bronimy tego pola karnego i, i, i takie sytuacje jak dzisiaj wybraniamy chociażby na stałe fragmenty gry, więc tutaj też trochę przy tym uderzeniu no, szczęścia, gdzie, gdzie jednego z naszych zawodników piłka trafia w klatkę piersiową i, i rozpoczyna się to naprawdę no, w najgorszym, jak tylko można, W momencie i, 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 i w, w no poziomie nie, nie najlepszym. No ale tak jak powiedziałem, my mieliśmy sytuację w polu karnym no stuprocentowa, no wystarczyło w cudzysłowie oczywiście tylko i wyłącznie za, uderzyć obok, obok bramkarza i, i, i na pewno tutaj Gustaw będzie też miał sam do siebie pretensje, bo, bo na tym poziomie takie, takie rzeczy po prostu musimy finalizować i, i, i ten mecz niejako, tak jak powiedziałem, rozpocząłby się od nowa.
Czyli do liczby sytuacji tutaj zastrzeżeń nie ma, bardziej do jakości.
Myślę, że tak to możemy podsumować.
Dziękuję.
Robert Gliński, Radio Łódź. Jeszcze trenerze o te stałe fragmenty gry ofensywne. Ich było dużo i wolnych, i rogów, tak jak trener powiedział, czegoś brakowało, ale brak, bardziej brakowało rozegra-, znaczy dobrego dośrodkowania, ustawienia się w polu karnym, czy to jednak Miedź was bardzo dobrze czytała przy tych stałych fragmentach gry?
Przede wszystkim musimy zacząć od siebie. Miedź może plan miała, finalnie okazało się, że pewnie bardzo dobry na, na obronę, ale w większości tych stałych fragmentów nie musieli bronić, bo ten transport nie był najlepszy i też to jest, mówię odwrotnie proporcjonalnie do tego, co, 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 co robią zawodnicy podczas, podczas zajęć. I tutaj no nie może tak się zdarzyć, że ja już pomijam tą bramkę, ale mamy sytuację, gdzie w tym polu karnym specjalnie podnieśliśmy też wzrost ludzi, którzy wchodzili po to, żeby gdzieś tam się mocniej kotłowało, żeby było zagrożenie. Nagle się albo się spieszymy i, i zawodnicy nie są gotowi, albo jest dośrodkowanie kończące na pierwszym zawodniku przeciwnika, więc naprawdę yy, wiadomo, że emocje się udzielają każdemu, ale tej zimnej głowy, zimnej krwi musimy yy, po prostu zachować więcej.
Dziękuję.
Proszę, nie widzę, ale widzę rękę.
Dzień dobry, Koncewicz Mateusz, Radio Gol.
Dzień dobry.
Ja chciałem zapytać o bardziej defensywne ustawienie w drugiej połowie Gustafa Norlina. Jakby pan ocenił jego dzisiejszy występ i czy w przypadku, kiedy nieobecny jest Piotr Głowacki, to częściej możemy się spodziewać tego wariantu?
Z Gustawem mamy opcję właśnie wyćwiczoną z racji tego, że mamy jakieś deficyty na bokach obrony i tutaj mamy kilka, kilka rzeczy, że tak powiem, w zanadrzu. Dzisiaj w, w przerwie zdecydowałem się na zmianę razem ze sztabem z racji tego, że dwie bramki padły właśnie po stronie, po stronie lewej. Chcieliśmy tutaj niejako też zabezpieczyć mocniej tą stronę, ale też żeby to nie było, nie było, nie, nie odbiło się na atakowaniu. Myślę, że to nam się naprawdę bardzo udało, no bo też te, te akcje z lewą stroną w, w drugiej połowie były dobre, zaczepne i tutaj tą przewagę z, sp-, sprawiał i Gustaw, i Adrian Jurkiewicz, który dzisiaj debiutował, więc naprawdę ta, ta lewa strona dobrze nam funkcjonowała. Czy to jest na dłużej, zobaczymy, no ale patrząc na to, jak, jakie mamy gdzieś tam w pewnych momentach problemy, musimy szukać pewnie kilku, kilku innych opcji, nie tylko stawiać zawodników na swoich nominalnych pozycjach.
W drugiej części konferencji naszym gościem jest szkoleniowiec Miedzi, pan Janusz Niedźwiedź. Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Dzień dobry. Działa?
Tak, tak.
Halo?
No, przede wszystkim myślę, że zespół bardzo, bardzo długo czekał na to zwycięstwo i, i ja też widzę po zespole, że, że zespół tego potrzebował. I ta pewność siebie, której, której nie widziałem wcześniej i gdy przyszedłem, uważałem, że to jest taka pierwsza rzecz, żeby, żeby odbudować pewność siebie. Ona się wiąże oczywiście z kilkoma innymi rzeczami, żeby zespół e, zaczął lepiej grać, miał lepsze mechanizmy, e, wypracowane rzeczy, które dadzą mu taką wiedzę i ten spokój, że, że potrafimy pewne rzeczy, z pewnymi rzeczami sobie radzić i później krok po kroku mam nadzieję, że ta praca przyniesie określone efekty w postaci zwycięstwa i te zwycięstwa przywrócą pewność siebie, bo nie jest sztuką przyjść i powiedzieć: panowie, bądźcie pewni siebie, daję wam wiarę i tak dalej, bo, bo takie rzeczy trochę pomogą, ale, ale one nie załatwią sprawy. I, i ja doceniam takie małe rzeczy, które my robimy i to, co zrobiliśmy nawet dzisiaj w porównaniu do ostatniego meczu, to myślę, że taki największy pozytyw, oprócz oczywiście zwycięstwa i trzech punktów, to to, że w ostatnim meczu na przykład wypuściliśmy to zwycięstwo w samej końcówce i, i, i dwa punkty e, uciekły w meczu z Chrobrym, a dzisiaj to taki największy pozytyw, że potrafiliśmy tą końcówkę też, pomimo że nie mieliśmy już jakiejś sytuacji, czy nie graliśmy na połowie przeciwnika, to potrafiliśmy się lepiej wybronić i, i, i utrzymać ten wynik i zarządzać tym wynikiem. To jest na pewno pozytyw. Na pewno pozytyw, że coraz więcej rzeczy, nad którymi pracujemy, funkcjonuje, ale one są jeszcze niestabilne. I, i myślę, że jak to zwycięstwo i mam nadzieję kolejne, że też dodadzą takiej pewności i, i tego, żeby zespół jeszcze bardziej uwierzył, że to, co robimy, jest słuszne, dobre i, i żeby, żeby tą drogę kontynuować. Ona nie będzie łatwa, tak samo jak nie będzie łatwy kolejny mecz czy kolejny, ale, ale warto iść tą drogą, bo, bo już ostatnie mecze, od kiedy przyszedłem, mimo że tego czasu było bardzo mało na pracę, to myślę, że, że widać i, i jest coraz większa jedność w zespole, jest coraz więcej rzeczy, z które, na których można budować, ale też ja nie będę tutaj zaciemniał rzeczywistości, że dzisiejsze jedno zwycięstwo wszystko rozwiązuje. Po prostu ono nas bardzo cieszy, bardzo tego zespół potrzebował i, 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 i to jest kolejny taki duży pozytyw, ale, ale jest jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy i, i takiej indywidualnej i, i, i w to, żeby jeszcze w niektórych sytuacjach reagować inaczej, choćby w tym, że e, żebyśmy wiedzieli, jak zarządzać w pewnych sytuacjach, kiedy ktoś wychodzi z kontratakiem. Mieliśmy się przynajmniej dwie, trzy sytuacje, gdzie powinniśmy przerwać kontratak, my jesteśmy za delikatni. Kilka jeszcze negatywów, o których na pewno z zespołem porozmawiam, bo one mają nam pomóc ostatecznie, żeby wygrywać. Natomiast dzisiaj ja jestem bardzo szczęśliwy, bo to po pierwsze mój debiut przed naszymi kibicami, przed wami. Drugie to, że zespół tego potrzebował i myślę, że, że bardziej tego zespół potrzebował i, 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 i super, że, że ta radość była i, i, i wierzę, że ta radość, która też była w szatni, będzie częściej gościła, czy to w naszej szatni, albo w naszej, nawet jeśli będziemy na wyjeździe. Dzięki.
Filip Macuda, sport kropka p l, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Filip Macuda, Sport kropka p l. Gratuluję zwycięstwa. Po tej kontuzji Adnana Kowacewicza stało się jasne, że będziecie musieli znaleźć jednego z liderów takich mentalnych tego zespołu, ale chciałbym zapytać dzisiaj o lidera boiskowego albo kogoś, kto może takim liderem się stać. Asier Cordoba to taki piłkarz, który u pana na początku tej kadencji dużo dobrego już zrobił, asysta z Chrobrym, dzisiaj gol. No właśnie, według pana to jest zawodnik, który może być faktycznie taką pierwszoplanową postacią tej Miedzi Legnica Janusza Niedźwiedzia, bo wydaje mi się, że to jest postać, która chyba na pana przyjściu najwięcej na razie zyskała.
Nasser na pewno potrzebował trochę czasu, bo on też stosunkowo późno dołączył. Oczywiście ze mną pracuje też krótko, jak reszta piłkarzy, natomiast yy, na pewno to, co Pan powiedział, myślę, że jest tym wygranym, ale broni też się na boisku. Yy, co nie znaczy, że, że wszystko z jego strony jest idealne, bo dzisiaj jego wejście w mecz yy, no wymagało dużo korekt i, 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 i ono nie było dobre. Natomiast Asier jest takim piłkarzem, który nawet jeśli pewnych rzeczy jeszcze nie zrealizuje, bo, bo musimy nad nimi popracować, to ma bardzo dużą jakość i, i ta lewa noga jest naprawdę świetnie ułożona i potrafi dośrodkować. Ostatnio Stanclik o centymetry piłka minęła z Chrobrym, świetne dośrodkowanie. Dzisiaj strzał, miał jeszcze drugą, którą mógł strzelić, więc, więc wierzę, że teraz ten czas będzie działał na jego korzyść i będziemy jeszcze mieli więcej pociechy, bo piłkarz naprawdę utalentowany. Mm. Ale myślę, że też po drugiej stronie Antonik też daje, daje nam sporo opcji, sporo dobrego. Jeszcze może nie przełożył tego tak na, na same liczby, tak jak Asier, ale, ale też bardzo wierzę, że, że to będzie Anton w takiej najlepszej dyspozycji i, i, i będzie też strzelał i będziemy mieli oba skrzydła. Jak do tego dorzucimy Stanclika w najwyższej dyspozycji, a on też będzie rósł i wierzę, że będzie tylko lepszy. To, to taka trójka mocna, plus jeszcze kilku na ławce, bo jest i Engwall, i Mioć, także e, kilku zawodników, którzy mogą również e, dawać taką wartość nawet w ostatnich piętnastu czy dwudziestu minutach, więc, więc tu, mm, tu liczę na dużo.
To jeszcze pytanie o obronę. Wiemy, że dzisiaj też nie udało się zachować czystego konta, ale to, te pytania o obronę się przewijały ostatnio. Dzisiaj ten gol stracony po rzucie karnym. Widzi pan też poprawę jednak tego, tej formacji od kiedy pan przyszedł do, do klubu, bo wiemy, że Miedź traciła dużo goli, natomiast teraz dwa gole stracone z Chrobrym, dzisiaj tylko jeden z tego rzutu karnego. Gdzieś widzi pan też jakąś poprawę, może jakieś korekty wprowadziliście i ta formacja też zaczyna właśnie funkcjonować tak, jak pan sobie tego wyobrażał i, i życzył?
Mówi Pan obrona.
Obron- obrona jest bardzo jakby, e, no takim, tak, formacja defensywna, natomiast proszę mi wierzyć, to nie była tylko kwestia formacji defensywnej.
Holistycznie o właśnie formację defensywną.
E, za obronę odpowiada trochę więcej zawodników, bo jeśli pierwsza linia pressingowa źle presuje, druga linia e, nie podchodzi za pierwszą linią i, i linia obrony nie skraca i przestrzenie są za duże, to co wcześniej było, to, to, to wysoki pressing jest nieskuteczny, później za dużo przestrzeni za plecami i tak dalej. W polu karnym też były ogromne problemy i dalej mamy problemy, bo bramka z Chrobrym Głogów również spowodowała, że, że pomimo, że pracujemy, rozmawiamy, pokazujemy wideo, wracamy tego treningu też, jeśli jest dzień czy dwa, tylko przerwy i, i to też nie zrobisz, nie zrobi się intensywnego treningu, bo trzeba po prostu bazować na tym, żeby wytłumaczyć, żeby po prostu pokazać, wiedzieć, na co zwrócić uwagę. Natomiast, no powiem trochę brutalnie, ale to, to nie był przypadek, że Miedź traciła tyle bramek. Tu, e, tu trzeba poprawić grę również w ofensywie. Jeśli poprawiamy grę w ofensywie, to też lepiej bronimy, bo lepiej jesteśmy zorganizowani, lepiej zajmujemy pozycję, jesteśmy bliżej siebie, dzięki czemu w razie straty piłki mamy lepsze możliwości do reakcji i tak dalej. To jest, to jest trochę bardziej skomplikowane niż tylko, nie wiem, wzięcie transferu albo powiedzenie, panowie, musicie lepiej bronić w polu karnym. Absolutnie to kompletnie by nie zadziałało, jeśli chodzi o takie komunikaty. E, Jakość to jedno, natomiast trzeba wypracować pełne mechanizmy, jak bronić światła bramki, kto za co odpowiada, kto w którym miejscu ma być, kto gdzie ma zdążyć, kto ma wygrać i gdzie pozycję, gdzie ma się znajdować, gdy piłka jest w danej strefie i tak dalej. To jest... I, i później, oprócz tego, żeby to wytłumaczyć i przetrenować, później zderzyć się oczywiście meczowo i korygować, i korygować. To jest, to jest długi proces i, i też nie będę ukrywał, że, że to było chyba naj, najgorzej funkcjonujące w całym zespole i, i dlatego też chciałem to od razu pierwsze dni już przed Śląskiem poprawić. Ze Śląskiem kilka błędów w polu karnym, dwie zakończone bramkami, za chwilę z Chrobrym już było lepiej. Też jeden błąd, dzisiaj już było znowu jeszcze lepiej, ale wierzę, że to nie będzie jakiś jeden czy drugi mecz wypadkowy, że coś nam się uda albo że coś poprawiliśmy i, i zakończymy na tym, tylko będziemy cały czas konsekwentnie to robić, jeszcze poprawiać nowe rzeczy, jeszcze wprowadzać takie mechanizmy, które nam pozwolą bronić dobrze i skutecznie w polu karnym.
Dawid Sołtys, legnickie kropka p l, proszę.
Panie trenerze, nawiązując trochę do odpowiedzi tej przed chwilą, widać było, że trener bardzo mocno reaguje i korekty robi na bieżąco. Widać, że zawodnicy jeszcze nie do końca funkcjonują tak, jak należy. To znaczy było trochę błędów, było ślepych podań do tyłu.
To od razu powiem trochę błędów.
Trochę...
Ja wiem, ile było błędów, więc tych błędów na pewno było dużo, dużo więcej.
Tak.
Natomiast no to, co Pan widział, korygowałem, bo przez dwa tygodnie to jest naprawdę bardzo dużo zawodnicy dostali informacji, bo, bo innej drogi nie było po prostu, żeby, żeby skorygować.
Tak, tak, tak. No właśnie i cały czas w trakcie jakby żyje pan, nomen omen z żywym organizmem, bo oczywiście przed sezonem nie miał pan okazji trenować drużyny i ustawić tak, jak, jak chce taktycznie. To widać, że jeszcze tutaj te ustawienia trochę się korygują w trakcie. Natomiast widać też w końcówce bardzo głęboko była ustawiona obrona Miedzi przy stałym fragmencie gry, a trener zachęcał ich do wyjścia. Za głęboko? Zdaniem trenera ewidentnie widać.
Kilkanaście metrów za głęboko.
Mhm.
Tylko jeśli, to powiem tak trochę na obronę piłkarzy, że, że oczywiście, że powinni stać przynajmniej z piętnaście nawet metrów wyżej. Jeśli piłka jest na dwudziestym piątym, trzydziestym metrze na połowie przeciwnika, to to, że ktoś idzie za moje plecy, to nie znaczy, że ja muszę z nim iść. Po prostu zostawiam na spalonym i stoję na trzydziestym piątym metrze, mam ciało obrócone i, i tak dalej. Pomimo moich krzyków i, i nawet takiego zachęcania, żeby wyjść wyżej, to zawodnicy krzyczeli wyżej, a i tak szli niżej, więc i niestety to później się odbija, że z szesnastego, trzynastego metra, jak wybijemy piłkę na dwudziesty, to jest ryzyko, że strzelą bramkę, bo komuś spadnie, ktoś odda strzał życia i mogą punkty uciec. Jeśli stanę na trzydziestym piątym i nawet zareaguję na dwudziesty piąty i wybiję na trzydziesty piąty, czterdziesty, stąd zawodnik nawet strzał życia pewnie tysiąc razy może kiedyś wpadnie za parę lat. Więc to są takie rzeczy, tylko to co mówiłem. My ostatnio z Chrobrym w osiemdziesiątej dziewiątej też wypuściliśmy. Zawodnicy wcześniej też czuli. No, niedawno było cztery zero, niedawno dużo bramek było traconych, wiele miesięcy, przecież no, kilkanaście porażek w ostatnich kilkunastu miesiącach. Ten zespół na pewno to wstrząsnęło, na pewno to widzę, że, że ta pewność jest zabrana. Jeśli zawodnik jest pewny siebie, wychodzi, ma mechanizmy, wie, że jest odważny i to, co robi, to jest bezpieczne, bo, bo nawet nie mając piłki może kontrolować pewne rzeczy, to wtedy też nie boi się stanąć wyżej i to robi automatycznie, jest odważnie i, i nie musi się zastanawiać, że o Jezu, co będzie, jak nam zagrają gdzieś za plecy, więc, więc to jest taka no, też moja teraz robota, żeby zawodników jeszcze bardziej wyposażać w te rzeczy, które mają im pomóc i w budowaniu, i w ataku, i w obronie. Jak nabiorą pewności siebie jeszcze więcej, też takie zwycięstwa też budują zespół i to uważam, że po tym zwycięstwie zespół też będzie miał kolejne dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent. Znowu jeszcze odważniej, jeszcze pewniej, bo, bo już ten bagaż trochę tych niewygranych meczów ciążył i trzeba było go przełamać. Jedno zwycięstwo, wierzę, że pójdziemy po drugie, że zespół będzie jeszcze skuteczniejszy i lepszy w następnym meczu i, i, i też dwa zwycięstwa z rzędu na pewno będą e, jeszcze bardziej budować i jeszcze będziemy mogli się też przygotować. Złapią trochę zawodnicy więcej spokoju w niektórych sytuacjach i będą wtedy podejmować lepsze, rozsądniejsze decyzje, co mam nadzieję znowu przełoży się na kolejne punkty.
Dlatego dokończę jeszcze pytanie.
W zasadzie dodam drugie. Kiedy można spodziewać się tych, wypracowania tych mechanizmów tak, żebyśmy widzieli zespół poukładany tak, żeby nie było ponad normę tych błędów? Bo wiadomo, na razie to widać, że ich jest więcej niż w poukładanym zespole. To się układa. I czego i kiedy można oczekiwać, powiedzmy, nie wiem, za dwa, trzy tygodnie?
No i...
No trener jakby już ma doświadczenie w wielu zespołach, więc wie mniej więcej, kiedy to można.
Mhm. To jest, to jest, nie jestem, nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć, czy to będą dwa, trzy tygodnie, czy miesiąc, bo, bo to zależy też od wielu czynników. Czasem sytuacja z Kowaczewiczem, gdzie nagle mamy tutaj lidera, kapitana, nagle bum i trzeba przestawić koś, Kościelnego znowu z półlewego stopera na centralnego, e, więc to takie rzeczy też gdzieś czasem coś się wypracuje, potem jest wybicie i znowu trzeba z zawodnikiem na, trochę na pozycji, na której wcześniej nie trenował, znowu go obudować. Przepraszam, wchodzi zawodnik, który wcześniej nie grał, Grudziński, to znowu to opóźnia i jeśli nie będzie takich niespodzianek, to my w każdym meczu będziemy na pewno lepiej reagować. Przynajmniej będzie to na tyle wytłumaczone i może trochę przećwiczone, bo, bo teraz do meczu ze Stalą zawodnicy teraz przez dziewięć dziesięć dni nie mieli dnia wolnego, więc bo trzeba było tyle pracować. Jutro mają pierwszy dzień, gdzie, gdzie, gdzie mają wolne, więc wracamy w czwartek. W czwartek, dwa dni po meczu, nie jesteś w stanie zrobić mocnego treningu, możesz zrobić solidny, ale na pewno nie bardzo mocny pod kątem intensywności. W piątek dzień przed meczem, później wyjazd siedmiogodzinny, więc też nie za dużo potrenujemy, więc raczej bazuję teraz na jeszcze rozmowie, na pokazaniu tego na treningu, jakimś krótkim akcencie i te rzeczy na bazie też poprzedniego meczu i tego, co przed nami, wprowadzam, bo na razie też działam trochę doraźnie, nie, ma, nie będę tutaj czarował, żeby ratować trochę tą sytuację, żebyśmy zaczęli wygrać jeden mecz, drugi, trochę właśnie, żeby zespół nabrał pewności wiatru, no bo dzisiaj ten zespół no, gra na kilkadziesiąt pewnie procent tego, co ja bym chciał i oczekiwał pod kątem stabilności. Ten zespół będzie się rozwijał i będzie grał na pewno jeszcze dużo lepiej, ale ja się dzisiaj cieszę z tego momentu bardzo, bo, bo wiem, że zespołowi to bardzo ciążyło i dzisiaj mam nadzieję, że ten kamień im spadnie i że pójdziemy za ciosem, poprawimy i, i przed kolejnym meczem u siebie będziemy mieli taką sytuację, że, że już nie będzie tego bagażu, że tam ostatnie miejsce, ileś kilkanaście bramek straconych i, i zero punktów.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze. To ja trochę kontynuując ten temat, jakby jak ocenia pan potencjał drużynowy, widząc jak ta drużyna się rozwija z meczu na mecz, tak jak, tak jak pan mówi?
Mhm.
Ja nie ukrywam, mam dystans do, do pańskiej roli tutaj w Miedzi i też, też pamiętając o, o poprzednich pracach w Ekstraklasie. I, I wolę zapytać na samym początku, czy my mamy się po tej Miedzi prowadzonej przez pana spodziewać, nie wiem, jeszcze jesienią włączenia do walki w czołówce, czy pan w ogóle myśli o takich celach, patrząc na to, co już zastał, co już poznał w tym zespole, czy nie wiem, utrzymanie to jest cel na ten sezon?
Cel jest bardzo prosty dla mnie. Możemy dzisiaj mówić, ja mogę mówić i o pierwszym miejscu, i o drugim, i o barażach i tak dalej.
Nie, nie, ja nie mówię o celu, ja mówię o, o potencjale drużyny. Jak pan go widzi, jak pan go ocenia, też widząc progres z meczu na mecz? Co oni mogą jeszcze zrobić? Tak realnie.
Proszę mi wierzyć, mogą zrobić bardzo dużo. W każdym gdzieś tam zespole, w którym wchodziłem, zespoły robiły ogromne postępy od samego początku. Czasem miałem więcej czasu na pracę, czasem zaczynałem od początku sezonu, miałem okres przygotowawczy, mogłem przez cztery, pięć, sześć tygodni wypracować więcej rzeczy. Czasem nawet tak w ostatnim moim klubie w Stali Mielec wszedłem, jeszcze mecz był odwołany, miałem przerwę reprezentacyjną plus odwołanie meczu, miałem trzy tygodnie na pracę, gdy, gdy zagrałem pierwszy mecz z Motorem i tak dalej, więc, więc każda sytuacja jest różna. Ja nie skupiam się na tym, co my tam będziemy robić w październiku czy w listopadzie. Ja mówię to, co powiedziałem przed chwilą, ja się skupiam naprawdę na doraźnych rzeczach, które mają jak najszybciej pomóc zespołowi, nawet jeśli to nie będzie wyglądało tak jak futbol, który pewnie Pan obserwował, jak, jak moje zespoły grają i, i jak są zorganizowane i tak dalej. Więc to na razie też ja nie myślę o tym, że, że my już jutro, pojutrze będziemy tak grali i, i perfekcyjnie, bo już robimy takie akcje, już jesteśmy zdecydowanie lepsi, ale nie robimy tego przez sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt minut, raczej robimy dwadzieścia, trzydzieści, dobra połowa, tak jak z Chrobrym, trzydzieści, trzydzieści pięć minut, bardzo dobre, pierwsza połowa, przebłyski i tak dalej. Więc ja się cieszę takimi małymi rzeczami, że wcześniej, nie wiem, czegoś nie ma, za chwilę jest. Ostatnio wypuściliśmy zwycięstwo, e, teraz nie wypuściliśmy. Wcześniej e, zespół się nie podnosił, z Chrobrym z zero jeden podniósł się na dwa jeden, dzisiaj stracił bramkę, ale znowu nie wypuścił. No i to takie rzeczy, które, które mnie cieszą, bo, bo ja pracuję nad moimi rzeczami, bo wierzę, że te mniejsze rzeczy będą wpływać na później większe, na wyniki. A jak będą wyniki, to ja nie muszę patrzeć wtedy w tabelę, bo wiem, że ten zespół może się włączyć właśnie, tak trochę wracając do Panego pytania też, że ten zespół może się w rundzie jesiennej o coś włączyć, tylko możemy dzisiaj mówić siódme, szóste miejsce, potem ktoś złapie, zrobi sobie nagłówek i tak dalej. Można tak zrobić, dla mnie nie ma problemu. Natomiast e, jak będziemy lepsi, będziemy bardziej e, powtarzalni w swoich zachowaniach, to będziemy punktować. Jak będziemy punktować, ja nie stawiam limitów przed zespołem, bo stawiano czasem mi limity, że mam walczyć o utrzymanie, a awansowałem na przykład z Górnikiem Polkowice. Z Widzewem miałem dwa lata, zrobiliśmy w rok. Ze Stalą Rzeszów przebudowa całej kadry, kilku zawodników zostało, też miałem dwa lata, w rok awansowaliśmy. I to też mnie pokazało, żebym sam sobie limitów nie stawiał, ani zawodnikom tego nie robię. Ja chcę, żeby zawodnik był lepszy, żeby był przygotowany pod kątem mentalnym, techniczno-taktycznym, motorycznym, żeby było wszystko się zgadzało. Zawodnik ma też dbać o siebie i później jak będzie dobrze grał, będziemy jako zespół dobrze grali, to będziemy, wierzę w to, że ta dobra praca będzie przekładała się na punkty, a punkty będą nam pozwalały, żeby się piąć w tabeli. Ja Nie chcę się skupiać naprawdę na tabeli, bo mam kupę pracy, żeby, żeby ją poświęcić zawodnikom, na, nawet czasem na jedną, dwie informacje, które mają każdemu zawodnikowi w czymś pomóc, żeby był lepszy.